Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Miło mi powitać Państwa na Guangwaju. Witam serdecznie panią Joannę Skoczek, konsul generalną R P, z pracownikami konsulatu, a także Polaków przybyłych tu dziś do nas, ich rodziny i przyjaciół.
Cieszymy się bardzo, że na tegorocznym spotkaniu polonijnym nasi studenci będą mogli przedstawić Państwu efekty swojej polonistycznej i twórczej pracy. Przedstawienie, które za chwilę nam pokażą, przygotowali już w maju tego roku na Wydziałowy Festiwal Teatralny. Wszystko wtedy przygotowywali sami. Po wakacjach wrócili do tekstu Mrożka, by go wygładzić i by go pokazać szerszej publiczności, czyli Państwu.
Wspierał ich w tym i wspiera cały czas profesor Piotr Horbatowski, nasz gość z Uniwersytetu Jagiellońskiego, który od miesiąca jest u nas, z nami i ciężko pracuje. I za tę pracę w imieniu swoim i studentów serdecznie dziękuję, panie profesorze. Dziękujemy bardzo.
Proszę Państwa, przed Państwem zespół teatralny drugiego roku kantońskiej polonistyki oraz nieśmiertelny Mrożek i jego jednoaktówka Na pełnym morzu. Zapraszamy.
Zapraszamy.